Cześć, mam przed sobą czytnik Onyx Boox Nova Air i w tym filmie pokrótce przedstawię jego interfejs. Tu mam bibliotekę, sklep, którego nie aktywowałem, aplikacja notatki, pamięć wewnętrzna. Z tego poziomu możemy przeglądać foldery. Tu mamy listę aplikacji. Tu ustawienia systemowe. Górne rozwijane menu. Przycisk do Wi-Fi, Bluetooth. To są ustawienia od trybów odświeżania. Tryb normalny, przyspieszony, A2, X. Wzmocnienie ciemnych kolorów, filtr barw światła. No. I pokrótce tutaj mamy obszar zawartości, a tu przyciski, którymi wybieramy żądaną treść.